Witam Państwa serdecznie. Piotr Stasiak, zastępca dyrektora Muzeum Regionalnego w Kutnie. W tym roku Muzeum Regionalne obchodzić będzie czterdziestolecie swojej działalności i z tej okazji chciałbym wszystkich serdecznie zaprosić na ten jubileusz, który będzie miał miejsce szesnastego października. Z tej okazji planujemy również zorganizowanie pikniku saskiego. W ubiegłym roku nie udało nam się zorganizować ze względów epidemicznych festynu saskiego. W tym roku mamy nadzieję, że uda nam się ten, tym razem zorganizować takie wydarzenie plenerowe. Mam nadzieję, że odbędzie się w Parku Traugutta. Tym razem tematyką tego pikniku będą łowy, będą łowy królewskie. Z tej okazji przygotowujemy szereg niespodzianek, w tym także kulinarnych. Będzie nie tylko coś do obejrzenia, ale także do spróbowania, do skosztowania. Także już serdecznie zapraszam na szesnastego października do Parku Traugutta. O szczegółach będziemy informować za pośrednictwem naszych stron internetowych i stron facebookowych. Także serdecznie zapraszam jeszcze raz i do, do zobaczenia szesnastego października.